Dlaczego John Henry Newman został oratorianinem? Z pewnością szczegółowe biografie i osoby zajmujące się tym wątkiem mogłyby bardzo precyzyjnie na to odpowiedzieć, ale wielu biografów podaje bardzo ważny wątek, który wiązał się tak naprawdę z życiem akademickim Newmana, kiedy jeszcze był Anglikaninem, kiedy był studentem Trinity College, potem był fellowem Oriel College. To struktura Uniwersytetu Oksfordzkiego to struktura college'y, a z kolei te koledże gromadziły grono profesorskie w małych grupach, które w dużej mierze były pewnymi wspólnotami. W takiej wspólnocie również młody John Henry Newman jako asystent Richarda Wheatley'ego odnalazł tę wspólnotę intelektualną i jak podają biografie, właśnie w tym gronie profesorskim dokonywały się różne ważne dyskusje, dysputy i to grono profesorskie dla Johna Henry'ego Newmana od samego początku było bardzo istotne. Na początku był oczywiście asystentem Richarda Wheatley'ego, wielkiego logika tamtego czasu, potem jego współpracownikiem, potem te drogi się rozeszły intelektualnie, bardzo się różnili. Richard Whately został arcybiskupem Dublina, ale ta atmosfera Oksfordu, ta atmosfera dysput filozoficzno-teologicznych w gronie profesorskim, to była atmosfera, wspólnota, która mocno została odciśnięta w życiu i świadomości Newmana. I kiedy został kapłanem katolickim, kiedy w Rzymie przygotowywał się do przyjęcia święceń kapłańskich w Kościele katolickim, takiej wspólnoty poszukiwał. Taka wspólnota dla niego była cenna i chciał w takiej wspólnocie być. I kiedy odnalazł właśnie taką wspólnotę u oratorianów, podjął decyzję, też oczywiście inspirowany postacią świętego Filipa Neri, podjął decyzję, aby wejść w tę kongregację, aby stać się jej członkiem. Dlatego John Henry Newman, wielki teolog, filozof, jest także Filipinem, jest także oratorianinem i na pewno ta historia czasów Oksfordu, czasów jego studiów, bycia członkiem grona profesorskiego, to te fundamenty, te można powiedzieć pryncypia tej decyzji. Oczywiście sam John Henry Newman musiałby indywidualnie odpowiedzieć, dlaczego taka decyzja, ale na pewno gdzieś tam ona ma swoje źródła w czasach Oksfordu, w czasach właśnie budowania tej wspólnoty akademickiej, którą potem odnalazł przez analogię we wspólnocie oratorianów.